No mówiłeś. Nie ustaliliście na 24?
Było,
No. No widzisz.
16. Pamiętam.
Wtorek jest 21. To będzie 21, zatrzymaj wtorek, piątek. Tak?
Te tablice są u nas tutaj, w Bydgoszczy,
Ja
to znaczy też na pewno tam jakoś przyglądać, ale to też nie wiem, czy jest.
Aha.
Ta chwila, która będzie najcenniejsza w dniu dzisiejszym. Prosiłbym tutaj żonę Henia Czesławę. Czesiu, podejdź tutaj do mnie. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym, pierwszą rocznicę śmierci naszego kolegi Henryka Dąbrowskiego, nastąpi odsłonięcie tablicy pamiątkowej ku jego czci. Do hymnu!
Dziękuję. Teraz ceremonii odsłonięcia tablicy dokona Czesia. Dziękuję Ci, Czesiu. Prosiłbym teraz naszych duszpasterzy o poświęcenie i modlitwę tejże tablicy.
Wszechmogący Boże, Ojcze ludów i narodów, zlej swoje błogosławieństwo na tę tablicę, na której wypisujemy imię naszego przyjaciela świętej pamięci Henryka Dąbrowskiego, który za życia Ciebie bardzo miłował. Dozwól mu, Panie, oglądać swoje oblicze. Niech od Ciebie otrzyma nagrodę za trudy życia i wierną służbę polskim kolejom. Spraw, Panie, niech przy tej tablicy młodzi Polacy uczą się patriotyzmu. Niech pamiętają, że miłość do kolejarskiego munduru i odpowiedzialna praca na kolei jest też służbą Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Jasnogórska Królowo Polski, uproś nam łaskawie tu zgromadzonym błogosławieństwo niebios. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Podaj.
Amen.
Podano? Pomodlimy się o nagrodę w niebie dla świętej pamięci Henryka. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Pomódlmy się wdzięcznym sercem za wszystkich, którzy tę dzisiejszą uroczystość przygotowali. Wszyscy, którzy mają poczucie wdzięczności i zachowują pamięć, są ludźmi wielkiego serca, wielkiej formacji i wielkiego formatu. Dlatego wdzięcznym sercem za wszystkich, którzy tutaj dzisiaj są obecni i którzy przyczynili się do tej dzisiejszej uroczystości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej.
Wszyscy święci patronowie, opiekunowie nasi, Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Królowo Korony Polskiej, Pani nasza Jasnogórska.
Dziękuję bardzo. Prosiłbym teraz, by w imieniu ofiarodawców tejże tablicy dyrektorzy złożyli kwiaty przed tą tablicą. Bardzo proszę. Dziękuję. A teraz kolegów związków zawodowych poproszę o zapalenie zniczy pod właśnie tablicą. Dziękuję bardzo. Bardzo serdecznie dziękuję, że tak licznie odpowiedzieliście na apel organizatorów, żeby tą tablicę ufundować, by ta tablica mogła być, by w ten sposób pamięć o naszym kolegu Heńku pozostała. Serdecznie Wam za to dziękuję. Teraz zapraszam, każdy mający zaproszenie, zapraszam na dalszą część uroczystości. Dziękuję.